Pająk jest spektakularny, przyznacie Państwo. Boicie się? Pająki strasznie wyglądają, bo bardzo długie nogi mają. Ucieka przed nimi każdy, a ja nie. Ja nie boję się. Pająk jeden jest tutaj. A teraz zapraszamy Ingę. Inga, zdaje się, nie ma pająka, ale ma coś znacznie ciekawszego. Inga jest uczennicą klasy czwartej Szkoły Muzycznej na Bielanach. Uczy się gry na flecie u pani profesor Agaty Mironkin i dzisiaj dla Państwa wystąpi. Gra pięknie. Dobra, idziemy po drugiego gościa, bo jest tutaj dzisiaj bardzo ciekawy gość. Obracamy się z powrotem, smyki. Marysia niesie ze sobą skrzypce. Prawda to? To jest Marysia Korzycka, która kocha puzon, ale ten puzon nazywa się basowy. Więc gdy zobaczę pajęczynę, to zamiast policzę, ile nóg ten pająk ma. Uwaga! Genialnie!